Strażnik zgub. Na pewno każdemu z nas zdarzyło się kiedyś zgubić coś cennego. Strata może mieć dla nas charakter materialny lub sentymentalny. Nie zawsze jednak musimy pogodzić się z losem, ponieważ z pomocą przychodzą na przykład niezwykli pomocnicy. W religii chrześcijańskiej powszechny jest kult świętego Antoniego z Padwy, który poproszony o znalezienie zguby, udziela wskazówek w postaci nakierowania nas na miejsce, w którym się ona znajduje. W dzisiejszym artykule chciałbym zaznajomić Was z inną postacią, magicznym strażnikiem zgub. Poniżej prezentuję formułę, którą należy wypowiadać, a która przynosi efekt jak w przypadku świętego Antoniego. Za każdym razem, kiedy chcesz odnaleźć zagubiony przedmiot, pomyśl o nim i wypowiadaj te słowa, powtarzając je do skutku. Strażniku tego, co znika, otwórz swe uszy. Teraz mnie usłysz. To, czego szukam. Przynieś mi tutaj. Na księżyc, na słońce, na ziemię. Na powietrze, na ogień i wodę. Dziękuję. Życzę szybkiego znalezienia zgub. Wróżbita Łukasz Wencka.